No, kręci się.
Smo smoku, Alojzy, osiedlowa technika wjeżdża dzisiaj kurwa na bloki, bo to jest temat rzeka. Lecimy dzisiaj razem wszyscy tutaj z braćmi. Odpalamy tylko cheese'a. To są freestyle grane tu na blokach. To jest właśnie styl Sokero, twardy rym na stereo.
Hello, hello Kitty, hello Kitty.
Od tego ruro się zaczęło.
Hello Kitty, kurwy. Hello Kitty.
Chujowe to są, przełącz, wyłącz to.
No co ty?
Chujowe, stary.
Chuj z tym, chuj wielki bąbelki, szelki i chuj sobie w nerki, a ja mam wyjebane bąbelki i lecę tu, zadzieram kiecę i lecę.
Smoku, Alojzy, wjeżdżamy tu na bloki, osiedlowa technika, od patoprzewodnika, Sokero twardy rym na stereo, od tego ruro się zaczęło.
Zadzieram kiecę i lecę.
Morfeusz się ugości, tylko rzuć na kości, witamy w nowej rzeczywistości.
Przesuń się, przesuń.
Rok smoka, epoka już grana tu, kamień szlifowany tu, to jest właśnie osiedlowy Chris, wiedzicie dziś, to są właśnie freestyle nadupcane, na, jedziemy razem w muzycznym kombajnie, to są żniwa, wersy napierdalane tutaj kurwa dzisiaj z bloków dla hity, lecimy dla klasyki.
Rap bandyta czwarta nasza płyta i hardcore publika, kurwa, wpłacać mi tu blika, lopatoprzewodnika. Bliki, bo wyjebie systemowe krawężniki, wyjebane mele olszewiki i elementy guby huby, elementy gumy huby buby na chodniku.
A więc ruro, kurwo turbo ruro, wypierdalaj stąd.
Przesuń się, przesuń się.
Sokero twardy rym na stereo, od tego się ruro zaczęło. Sokero, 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 Sokero wjeżdża na rejon, Sokero grany tu jest na stereo, a więc kurwo wypierdalaj stąd.
Tego ruro się zaczęło! Twarde stereo!
Sokero jest tu, on żyje w innej świadomości, to są rzucone białe kości do gry. Lecimy ze smokiem dzisiaj, napierdalamy tylko dobre freestyle. To są właśnie ograne żniwa, my razem w kombajnie jedziemy na żniwa, będzie wjedziemy na wiochę, rozdupcymy wszystko, się pali. To są właśnie kurwa zniszczenia.
Zarażany wirusem, patoprzewodnikiem, wirus się dojedzie, będziemy cię ruchać, tylko kurwa jak będziemy chcieli, mamy te klucze tu, mamy podziemie grane tu, to jest właśnie zrobione na bloków, to jest Sokero, twardy rym na stereo, od tego ruro się zaczęło, więc wypierdalaj stąd. To jest mój dom, Oświęcim, Chemików, miasto patoprzewodników.
Przesuń się.
Sokero, Sokero! Sokero na stereo! Sokero! Sokero, twardy rym na stereo! Od tego się zaczęło! To jest właśnie grany sztos! Osiedlowy koks! Wiedzie ci w nos! To jest właśnie klasyka na bitach u patoprzewodnika! Lecimy, Alojzy Smoku Sokero! To wjeżdżamy z tą prawdą na rejon! I nawet świat gumy, huby, buby się gdzieś tam zatacza. Był już na Kopernika. To jest właśnie technika patoprzewodnika.
Mnie cipki tak mokną, że robię rap dla powodzian. Czy mnie cipki tak mokną, że robię rap dla powodzian.
A, a ja pętlem gładzę w czeladzi, zaufaj władzi, Sokero na stereo, od tego ruro się zaczęło. To jest właśnie grany sztos, osiedlowy koks, wiedzie ci w nos. A my dostali donos, że my nagrywamy hardcore, a my mamy to w piździe. Nadupcamy tylko wersy zdrowe, hardkorowe. Podjazdy muszą być cały czas. To jest właśnie ta technika. Jak rośniesz, smokiem jesteś wielkim, ogromnym. Latasz nad blokiem, latasz tutaj z góry, napierdalasz tylko dobre chmury. To są właśnie grane tu techniki, patoprzewodniki. To są te zakręty, których ty się nigdy nie połapiesz, bo masz kurwa na dupie zacierz. Elo cwelu! Elo cwelu Gargamelu, wypierdalaj stąd! To jest Papa Smerf, patoprzewodnik Alojzy! Wjeżdżamy tutaj dzisiaj z dobranocką! Ej siostro, to jest rap rzemiosło!
Pokaż.
Nawijaj coś, smoku.
Elo, elo, kędzierzawy ptasznik zapierdala murem, bo to jadowita wizja streeta, dobra dla publika, co nie łyka jak pelikan. Krzywe ruchomiajcie luźno, jakoś będzie, jakoś będzie syndykat. Jadowita wizja streeta, dobra dla publika, co nie łyka jak pelikan, kurwa. Jadowita wizja streeta. Jadowita wizja streeta, dobra dla publika, co nie łyka jak pelikan. Jadowita wizja streeta, elo.